Także witam Państwa bardzo serdecznie. Każdy, kto grał w Monopol, <laughs> doskonale wie, że żeby wygrać w tą grę, należy kumulować aktywa oraz dokonywać inwestycji, które będą generować dochód pasywny. Większość z osób, z którymi rozmawiam, w momencie, kiedy przestaje pracować, traci źródło dochodu. I wszyscy ci, którzy jakby są trochę, nie powiem mądrzejsi, ale mają inny pomysł na życie, w różny sposób lokowali swoje pieniądze, czy to bony, czy to obligacje, akcje, mieszkania, nieruchomości. Każdy z nas ma swój pomysł, ale jedyne, co jest pewne, to że świat się zmienia, bo kiedy weszły <clears throat> telefony komórkowe, smartfony, widzimy na przestrzeni dwudziestu lat, jak bardzo nasze życie się zmieniło. I skoro dwadzieścia lat zrobiło taką różnicę, to my sobie możemy wyobrazić następny krok, jak bardzo zmieni to, co w tym momencie mamy. I okazuje się, jak widzimy, ja, widzą Państwo mnie w goglach, w takich wirtualnych goglach, to ja mówię, że nowe pieniądze <clears throat> to nowe technologie. Dlaczego? Ponieważ telefony komórkowe, smartfony pozwoliły nam się szybciej komunikować, wysyłać pieniądze. Jest to tańsze, wygodniejsze, szybsze, lepsze. I tak samo <clears throat> wielcy gracze patrzą, jak świat się zmienia i gdzie iść. I okazuje się, że po stronie finansów wielkie banki weszły w sferę metaversów, ale też nie tylko, ponieważ wielcy gracze, największe korporacje świata, takie jak Amazon, <clears throat> Facebook, który zmieniał nazwę na Meta, Apple, Google, Microsoft, też inwestują bardzo, bardzo duże pieniądze. Dlaczego? Ponieważ słowo metaverse zostało okrzyknięte słowem roku i patrzymy, jak to wpłynie na nasze, na biznes w ogóle, jak, wpłyn, jak wpłyną metaversy. I okazuje się, że Światowe Forum Ekonomiczne dało taki raport, że co piąty zawód zniknie z rynku pracy. Czyli po jednej stronie mamy straty, ale też po drugiej stronie mamy korzyści, mamy rozwój, czyli coś się zmienia w technologii. Możemy się na przykład już uczyć online, czyli widzimy, że bardzo wiele zawodów też jakby powstanie nowych miejsc pracy, ale nie tylko miejsca pracy. Generalnie całe nasze życie się zmieni, bo jeżeli sobie przypomnimy czasy, kiedy nie było tych telefonów, nie było komputerów i kiedy to weszło i myśmy to potocznie nazywali Web jeden, gdzie był jeden nadawca, wielu odbiorców, Dzisiaj mamy Web dwa, czyli wszystkie social media, całą interakcję, którą prowadzimy, <clears throat> czy to na YouTubie, na Messengerze, na Zoomie. Tak, Web trzy, czyli ten wirtualny świat i metaversy zmienią wszystko. I jeżeli ktoś zna jeden z najpopularniejszych magazynów, Time, to, to jest bardzo szanowany w dziedzinie ekonomii i mówi, że następna era cyfrowa zmieni wszystko i właśnie będą to metaversy. Więc jeżeli ktoś zacznie szukać, to dowie się, że Citibank zrobił prognozę i do dwa tysiące trzydziestego roku ta branża ma być warta ponad trzynaście trylionów amerykańskich dolarów. To pokazuje, jak duży jest potencjał wzrostu. Czyli jeżeli my możemy sobie wyobrazić od miejsca, gdzie jesteśmy, najbliższych około siedmiu lat, ponad trzydzieści tysięcy procent wzrostu, jaka to jest szansa i pytanie, czy my z tej szansy skorzystamy. I teraz jak właśnie skorzystać z tej okazji, jak mieć dostęp do dużych inwestycji. No do tej pory musieliśmy się udać, nie wiem, do maklera, poprzez banki, notariuszów i <clears throat> to było do tej pory. Dlatego mówię, że zmiany dają nam bardzo duże możliwości, ponieważ kiedy to była pierwsza czy druga generacja internetu, to to wszystko opierało się o scentralizowane struktury, tak? Czyli tradycyjny biznes, banki, korporacje, wszystko to było kontrolowane przez osoby decyzyjne i klient nie miał żadnej kontroli nad swoimi aktywami. Tak naprawdę brak przejrzystości. Kto ma wgląd, nie wiem, do Facebooka, jakie oni mają zyski, straty, jeżeli ktoś jest udziałowcem tego, albo YouTube'a. Jeżeli ktoś, ktoś zarabia, to fajnie, ale czy wie skąd, co wynika, ile? Mm, nie sądzę. Kiedy patrzymy właśnie na ten rozwój i na trzecią generację, czyli Web trzy, to widzimy, że technologia blockchain pozwoliła nam na zdecentralizowanie tego internetu, czyli my tam możemy być w pełni anonimowi i możemy skorzystać właśnie z takich różnych właściwości jak pełna przejrzystość, czyli transparentność, wszystko jest na tych łańcuchach, wszystko jest zabezpieczone. Jeżeli ktoś korzystał z Chroma, to może już korzysta z Brave. Jeżeli ktoś zna Binance, MetaMask, to już coś wie więcej. Jeżeli ktoś nie wie, proszę się nie martwić. Postaram się nie używać profesjonalnych słów, lecz mówić prostym językiem, żeby to było jak najbardziej zrozumiałe.
I też, żebyście Państwo wiedzieli, na przykład jeżeli ktoś widzi MetFi po raz pierwszy, że sto procent jest w rękach społeczności, czyli to jest zdecentralizowana, autonomiczna organizacja, coś jak Bitcoin. Nie ma właściciela, każdy, kto posiada cząstkę, jest właścicielem, ale nie ma tej osoby, która zarządza tym. I oczywiście wszystko to ma audyt, jest certyku, gdzie to mówią, że to jest bezpieczne. I dlaczego o, mówię o MetFi? Ponieważ coraz więcej pojawia się artykułów, czy to na Crypto Daily C O U K, czy to na CoinMarketCap, <clears throat> czy to też w magazynie Forbes, jest masa informacji na temat MetFi. MetFi, tak jak powiedziałem, to jest zdecentralizowana, autonomiczna organizacja. To oznacza, że jest brak struktury korporacyjnej, czyli brak kosztów. Forbes mówi, że narzędzie takie jak MetFi DAO jest okazją dla inwestorów w technologię Web trzy, czyli te najmodniejsze trendy, które teraz mamy i metaversy. Tak samo po stronie CoinMarketCap też jest bardzo duży artykuł, że kiedyś nie można było tego porównać, no bo jak powstał Bitcoin, to do czego porównać Bitcoina? Tak jak teraz powstał MetFi, też jest jakby ciężko to porównać, ale jeżeli ktoś ma otwartą głowę, to się nauczy, ponieważ <clears throat> żeby w tym uczestniczyć, dobrze mieć portfel MetaMask, to jest taka anonimowa, darmowa aplikacja. Po prostu nie dajemy tam żadnych danych, żadnych haseł. Jest, po prostu jesteśmy w pełni anonimowi, mamy swój numer portfela i po prostu możemy z miejsca na miejsce przesyłać. Dobrze jest też się zapoznać z Binance'em, czyli największym ekosystemem blockchain w tym świecie właśnie kryptograficznym. Jeżeli Państwo zobaczą, jak działa cały ekosystem MetFi, mogą powiedzieć, o matko, ile tu informacji, czy ja sobie ze wszystkim poradzę. Proszę się nie martwić, ja punkt po punkcie omówię ten slajd, ale jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy cały ten protokół można umieścić na jednej stronie, to właśnie on jest umieszczony na jednej stronie. Tu są wszystkie informacje, które są w tym protokole. Czyli jeżeli ktoś powie, OK, jest jedna kartka się do nauczenia, pytanie, czy warto, ja powiem, że absolutnie warto. I sercem właśnie w MetFi jest skarbiec. Co to znaczy skarbiec? W skarbcu są pieniądze, czyli wszystkie osoby, które już się przyłączyły, są inwestorami, <clears throat> płaciły pieniądze i mamy pewną pulę pieniędzy do zainwestowania. Czyli jeżeli się będą pojawiać jakieś projekty, my możemy zainwestować. Czyli zamiast inwestować indywidualnie w różne projekty, nie zawsze wiemy, czy ten projekt jest dobry, czy tamten jest projekt dobry, czy skakać z projektu do projektu, my możemy być w MetFi i tutaj po prostu możemy mieć wszystko w jednym miejscu. Czyli możemy się skupić na wielu projektach, będąc w jednym. Dlaczego? Bo właśnie MetFi jest inkubatorem dla przyszłych jednorożców. Czyli jak widzą Państwo, ktoś zgłosił propozycję, żeby zainwestować część, część pieniędzy i społeczność, każdy mógł wyrazić swój głos, czy chce, żeby zainwestować na przykład w taką grę Evermoon, czy nie. Jeżeli ktoś nigdy o tym nie słyszał, to skąd może wiedzieć, że warto w to zainwestować? I część osób powiedziało, że, głos, że tyle pieniędzy przeznaczyć, część, że się sprzeciwia. W efekcie końcowym wynik głosowania zadecyduje, czy pieniądze zostaną wydane na inwestycje. Jeżeli mówimy o tych inwestycjach, to każdy inwestor, który się przyłączy, będzie też korzystał z inwestycji, które już zostały do tej pory poczynione. Czyli jeżeli widzimy, że tutaj mamy <clears throat> kilka inwestycji i one są ileś warte, to to pokazuje, że jeżeli Evermoon przejdzie pomyślnie głosowanie, będzie kolejne aktywo w jednym miejscu. Czyli tak jak w tej grze Monopol my wykupujemy kolejne państwa miasta, tutaj wykupujemy kolejne inwestycje, z których będziemy czerpać dywidendy. I to jest chyba najważniejsze, że my nie potrzebujemy wyprzedawać się z akcji, my po prostu budujemy swój portfel inwestycyjny i mamy dużo różnych rzeczy w jednym miejscu właśnie w MetFi. Jeżeli popatrzymy na naszą chyba najlepszą inwestycję jak do tej pory w The Sandbox, to zobaczymy, że jesteśmy wielkim graczem obok Elona Muska czy Binance'a. Sandbox po prostu promuje nas, bo opisuje, co my robimy. Czyli mając cyfrowe świadectwo własności, po angielsku to się nazywa N F T, ale ono jest użytkowe. Opisują tutaj, że jeżeli mamy <clears throat> tokena, to on z tytułu kontraktu, on się nam namnaża co dwanaście godzin i dostajemy premię, czyli <clears throat> projekt cały czas się rozwija.
Kolejnym bonusem dla osób, które się przyłączą, mimo że decyzja została podjęta zanim niektórzy się przyłączyli, to, że osoba, jeżeli by chciała grać w taką grę Play to Earn, czyli graj i zarabiaj, mimo że gra jeszcze nie weszła oficjalnie do sprzedaży, <clears throat> ale jest tak zwany pre-launch, czyli my mamy możliwość skorzystania z tego, zanim to poszło do obrotu. Czyli w tym momencie my możemy zaaplikować o tak zwany V I P Pass czy Ruby Pass i mieć właśnie, i mieć właśnie korzyść z tego tytułu, że możemy tutaj z pełnymi wartościowymi rzeczami sobie w tej grze uczestniczyć i ją testować i ją być może polecać. Kolejną inwestycją jest Sona Protocol. Dla mnie jedna z ciekawszych inwestycji, ponieważ ona pozwoli odblokować potencjał ludzkiej inteligencji. Niesamowite narzędzie, będzie moim zdaniem używane przez pracodawców. Każdy wyrazi opinię na swój temat w tym temacie, ale ja uważam, że jeżeli ktoś słyszał słowo Kaizen i ulepszanie, to jeżeli mamy takie narzędzia, powinniśmy stosować to, żeby być jak najbardziej efektywnym i wydajnym. Kolejną inwestycją, którą mamy, jest I M I, czyli po prostu możemy mieć wszystko w jednym miejscu. Zamiast korzystać z wielu różnych platform, jeżeli ktoś słyszał o Telegramie, Telegram jest cząstką I M I. Także my możemy tutaj właśnie mieć wszystko w jednym miejscu, jednym kliknięciem się łączyć z tymi wszystkimi platformami. Nie trzeba podawać imienia, nazwiska, nie trzeba podawać haseł, po prostu klikamy podłącz anonimowy portfel i myk, i możemy z tego skorzystać. Każdy inwestor, który dołączy, będzie też uczestnikiem zdywersyfikowanych aktywów cyfrowych, które posiadamy, <clears throat> ponieważ społeczność zainwestowała pieniądze, które leżały i nie pracowały, a to jest chyba najgorsze, co może być, kiedy pieniądz nie pracuje, w aktywa A, czyli Bitcoin, B N B i Ethereum. I to powoduje, <clears throat> że musimy być świadomi. pięćdziesiąt sześć procent skarbca to są właśnie rzeczy, czyli pieniądze na inwestycje, pieniądze zainwestowane właśnie w te zdywersyfikowane cyfrowe aktywa i w inwestycje Web trzy, które już zostały poczynione. I każda osoba, która dołączy, niezależnie w którym momencie, staje się właścicielem tego skarbca, oczywiście w pewnym procencie, ponieważ Wszystkie aktywa są przechowywane w skarbcu i właścicielami skarbca jest społeczność. I najważniejszy slajd dla tych osób, które rozumieją, jak to wszystko działa, czyli płynność finansowa. Widzą Państwo, token M F I jest zbywalny na giełdzie od pierwszego dnia. Jesteśmy na giełdach scentralizowanych, jesteśmy na giełdach zdecentralizowanych. Część osób chce tu jakby liczy moim zdaniem na spekulację, że coś wzrośnie, sprzeda. Ja powiem, można. Pytanie, czy warto. Jeżeli taka osoba przychodzi i odchodzi, ona wpłaca do skarbca pewne pieniądze, ale kiedy odchodzi, ona ma tylko wpływ na czterdzieści cztery procent skarbca, czyli pozostałe rzeczy, o których mówiłem, jeżeli osoba zrezygnuje, ona nie ma wpływu i kiedy odchodzi, to wszystkie osoby, które zostały, to zwiększa się ich udział procentowy w skarbcu, a co za tym idzie, będą otrzymać większe dywidendy. Czyli jeżeli ktoś rozumie takie pojęcie jak rug pull, to wie, jak ważny jest element liquidity pool, czyli tej płynności finansowej. Także jeżeli jest <clears throat> popyt na tokena, to cena tokena rośnie. Kiedy ktoś po prostu chce się wyprzedać swoje akcje, to tego, cena tego tokena spada. Ja powiem szczerze, nawet jakby był bardzo nisko, ja bym sobie dokupił, ponieważ wtedy mam większy procent udziału w skarbcu, a jeżeli mam większy procent udziału w skarbcu, to dostaję proporcjonalnie więcej dywidend. Mam nadzieję, że to jest proste i zrozumiałe. Jeżeli ktoś będzie miał pytania po spotkaniu, oczywiście odpowiem więcej w tym temacie. Czyli MetFi daje nam dzięki tej zmianie technologicznej możliwości. MetFi jest tym kluczem do bogactwa właśnie w Web trzy, czyli tej kolejnej ewolucji internetu. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy warto, moim zdaniem absolutnie warto, powinien zobaczyć, ile chce zainwestować, bo tutaj każdego stać na inwestycje. Czyli co powinien, co powinna taka osoba zrobić? Po pierwsze, połączyć swój portfel MetaMask. Ja sugeruję MetaMask, bo jest sprawdzone, działa i mogę komuś pomóc, jeżeli ktoś nie potrafi się poruszać, żeby zainstalować, <clears throat> żeby pobrać tego tokena B N B i tego stablecoina, żeby to zakupić po prostu to cyfrowe świadectwo własności. Jeżeli ktoś zna język angielski, to ten znaczek, który widzi i potocznie nazywa on N F T, prawidłową nazwą jest Digital Property Rights, bo jeżeli ktoś wejdzie w rozwinięcie tego słowa, to to ma dużo większy sens. <clears throat> Czyli widzimy, mamy różne poziomy inwestycyjne od stu dolarów wzwyż i każdy następny kontrakt, bo ten obrazek możemy powiedzieć, że to jest taka okładka książki i w środku mamy zapisane właśnie cyfrowo wszystkie korzyści, jakie nam wynikają z tego kontraktu. <clears throat> Czyli co się zawiera właśnie w tych korzyściach? W tych korzyściach się, zawiera się prawo do namnażania tokena. W zależności od tego, czy to będzie kontrakt za sto czy droższy, to szybkość tego namnażania tego tokena będzie proporcjonalnie większa do proporcjonalnie większego kontraktu. Każdy uczestnik, niezależnie od kontraktu, ma prawo do głosowania. Każdy, niezależnie od wysokości kontraktu, ma przywilej właśnie do otrzymywania dywidend. Każdy w każdej chwili może zrezygnować, sprzedać, spieniężyć i być szczęśliwy. I to jest jakby po stronie inwestorów pasywnych, którzy co dwanaście godzin mają naliczane odsetki z tytułu wysokości kontraktu, czyli jak szybko im się namnaża token, którego sobie mogą dokupić. Po stronie aktywnej każda osoba, która pozyskuje nowego inwestora, ma prawo do otrzymywania prowizji do swojego poziomu. Czyli co to nam daje? To nam daje, że im więcej mamy inwestorów, mamy więcej pieniędzy w skarbcu, to mamy większy potencjał. Dlaczego? Bo możemy poczynić więcej inwestycji. I, i widzą Państwo, jeżeli Ty zdecydujesz się dzisiaj przyłączyć i z moją pomocą powiesz, że to fajne i na przykład zaprosisz trzy osoby, to w drugim kroku powinieneś każdej z tych osób pomóc z moją pomocą zrobić to samo. Dlaczego? Bo następuje duplikacja. Używamy dźwigni czasu. Czyli to pokazuje, że jeżeli ktoś potrafi zrobić krok pierwszy, będzie zrobił, potrafił zrobić krok drugi, trzeci, czwarty, piąty i kolejny. I w tym momencie jak bardzo zwiększa się ilość tych inwestorów. Jeżeli ktoś by powiedział, ok, Jak to się przekłada na pieniądze? Widzą Państwo, <clears throat> poziom ryby, tak zwane N F T, jakby czwarty poziom inwestycyjny, kosztuje tylko albo aż tysiąc pięćset dolarów. Ja mówię tylko, bo w projektach kryptograficznych, proszę mi uwierzyć, na świecie tysiąc pięćset dolarów to są bardzo niskie poziomy wejścia. I jeżeli ktoś w pierwszym miesiącu właśnie by wykonał ten krok, żeby <clears throat> kogoś zaprosił, pozyskał inwestorów i w drugim miesiącu z moją pomocą, bądź też grupy pomocą właśnie użył tej duplikacji czasu, tak? Trzeci miesiąc, czwarty miesiąc, piąty miesiąc, to jeżeli ktoś, tak jak powiedziałem, uzyskuje <clears throat> pięć procent od inwestycji, którą dokonał, czyli z tysiąca pięciuset dolarów, pięć procent premii to jest siedemdziesiąt pięć dolarów. I jeżeli ktoś potrafi to policzyć, to widzi, że w pierwszym miesiącu ile może dostać, w drugim miesiącu ile może dostać. Jeżeli ktoś potrafi to robić, to w ciągu roku będzie milionerem. Jeżeli ktoś powie, mm, to nie zawsze tak działa, ja mówię, ok, ile, ile osób jest w stanie dołączyć do tego pod warunkiem, że ty uważasz, że to jest fajne i sam tutaj do nas dołączysz. I czy to będzie, nie wiem, dwadzieścia procent, czy to będzie trzy procent planu. Ja powiem tak, jeżeli tylko w półtorej procent by się <clears throat> po prostu zrealizowało, żeby zrobić to, co jest do zrobienia, to ta osoba w tym momencie w dalszym ciągu zarobi ponad sto tysięcy dolarów w ciągu roku. Myśl, czy warto? Niech każdy sobie odpowie sam, bo potencjał zarobkowy jest tutaj większy. Wiadomo, jeżeli będą same krewetki za sto dolarów, będzie pula mniejsza, ale jeżeli ktoś będzie pozyskiwał dużych inwestorów, a w metaversach naprawdę będą duży inwestorzy, będzie widział, jaki tutaj potencjał jest do zrobienia. Także myślę, że <clears throat> jeżeli teraz spojrzymy na tą kartę, na ten cały ekosystem, to wydaje się teraz proste, tak? Czyli połączyć portfel MetaMask, wykupić sobie poziom inwestycyjny, mieć dostęp do tego wszystkiego, co jest w skarbcu, czyli tych inwestycji, tych, tych pieniędzy do zainwestowania, tych bitcoinów, liquidity pool, czyli płynność finansowa. Jeżeli ktoś sprzedaje, jest dla niego ważna wysokość kurs, kursu tokena, ale jeżeli ktoś patrzy na dywidendy, to tak naprawdę bardziej skupia się, żeby cena była niższa, żeby mógł sobie troszeczkę dokupić. Działa to na Binance Smart Chain, czyli nic nowego nie wymyślamy, wszystko działa, mamy legalną opinię, mamy audyt CertiK-u, jesteśmy publikowani na GitHubie, czyli osoba, która wie, co gdzie sprawdzić, będzie naprawdę pod wielkim, wielkim wrażeniem.
Jeżeli ktoś patrzy w dalszym ciągu na to wszystko sceptycznie, ja powiem tak, po prostu nie ryzykuj, wystartuj, kup najniższy poziom inwestycyjny za sto dolarów, zobacz to od środka, pobaw się tymi suwakami, zadaj pytania, naucz się, poznaj ludzi, poznaj dostęp do projektów, które są na początkowym etapie, bo jeżeli nie słyszałeś o, o Evermoon, o Sandbox, o A I M I, jeśli o wszystkim słyszałeś, super, gratuluję, jesteś człowiekiem we właściwym miejscu i z miłą chęcią chcemy taką osobę na pokładzie, żeby nam pomagała inwestować w te projekty, ale jeżeli ktoś nie słyszał, myślę, że tutaj bardzo wiele się może nauczyć. Tym bardziej, że będzie mógł poznać grupę ludzi, która ma łeb na karku, którzy bardzo duży wkład zrobili, którzy tak naprawdę od tych osób, które widzimy tu na zdjęciu, to wszystko zastartowało. Bez tych osób nie wiem, czy ktokolwiek by o tym projekcie słyszał i na następnym zdjęciu ja obiecuję, że zobaczycie mnie tam. Ja dołączam do tej grupy, bo ja widzę bardzo duży potencjał w tym, co robię. I jeżeli ktoś chce obserwować, może obserwować. Ja powiem tak, dołącz, ucz się, a jak ci się nie spodoba, zawsze możesz zrezygnować i spieniężyć swoją lokatę, inwestycje. Także zapraszam, aby się skontaktować z osobą, <clears throat> która zaprosiła na dzisiejsze spotkanie. Zawsze można skorzystać ze stron internetowych, które posiadamy w wielu językach, czy to angielski, czy to niemiecki, polski, tajski. Obsługujemy cały świat, pomagamy wszystkim, mamy Zoomy w wielu językach i po prostu myślę, że teraz jest czas na pytania i odpowiedzi.